Hej, witajcie na kanale Incarim Design. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować obraz strukturalny. Zapraszam do oglądania. Przejdźmy w takim razie do potrzebnych materiałów. U mnie za bazę będzie robiło płótno, które mam o wymiarach 50 na 70 cm. Możecie użyć dowolnie wybranego przez Was stabilnego podłoża, np. płytę MDF. A drugim potrzebnym materiałem jest mój ulubiony materiał, czyli gładź szpachlowa. Uwielbiam z nią pracować i dzięki niej osiągniemy te strukturalne wzory. I tak na dobrą sprawę to są dwa najbardziej potrzebne materiały, za pomocą których możecie już wykonać obraz strukturalny, dlatego że gładź możecie nakładać, a następnie formować za pomocą po prostu rąk. Jednak jeżeli chcecie wykonać bardziej geometryczne wzory, to już przydadzą się Wam narzędzia. Ja na przykład mam kilka szpachli z różnymi rodzajami i wielkościami ząbkowania. Dzięki temu wykonam za ich pomocą na przykład łuki lub półkola, które będą zdobiły mój obraz. Opcjonalna jest również farba. Jeżeli chcecie, możecie swój obraz pomalować, a jeżeli nie, to możecie zostawić go w takim naturalnym kolorze gładzi szpachlowej. Pomalujcie Wasz obraz jednak dopiero wtedy, kiedy będzie już całkowicie zaschnięty. I ostatnią rzeczą, jaka może Wam się przydać, to taśma malarska o dowolnie wybranej przez Was szerokości, a za jej pomocą możecie wykonać tak zwane passe-partout, czyli takie obramowanie dookoła obrazu. Więc zaczynamy naszą zabawę. Ja na początek założę rękawiczki, bo mi się tak lepiej pracuje w rękawiczkach. I biorąc pod uwagę, że ja te passe-partout, o którym Wam wspominałem przed chwilą, chcę mieć na swoim obrazie, to następnym krokiem będzie obklejenie obrazu po jego krawędzi. I tak się to prezentuje, jeżeli chodzi o pierwszy krok w naszym projekcie. Następnie musimy nałożyć na to gładź szpachlową. No i teraz jest pora na najbardziej kreatywną część całego procesu, czyli tworzenie wzorów na naszym obrazie. Jednak zanim do tego przejdziemy, ja chciałbym Wam pokazać kilka technik, jakie możecie zastosować po to, aby osiągnąć określone wykończenie, teksturę na Waszym obrazie. Za pomocą szpatułki możecie na przykład tworzyć takie właśnie krótkie linie po to, aby stworzyć bardzo żywe tło, jeżeli mogę takie określić. Zobaczcie, bardzo geometryczne, nieregularne Spontaniczne pociągnięcia i mamy taki oto już efekt. Dla mnie nawet taki obraz jest już bardzo ciekawy i w porządku, dlatego że jestem minimalistą, ja bardzo lubię takie proste rzeczy. Ale jeżeli na przykład chcecie tworzyć coś więcej na waszym obrazie i chcecie stworzyć jedynie tło dla na przykład właśnie łuków, jakie będziemy robili też za chwilę, to dobrze na przykład jest najpierw wyrównać waszą powierzchnię obrazu i możecie teraz za pomocą dłoni robić takie niewielkie ruchy i zobaczcie, jaka tworzy się powierzchnia na obrazie. Ja bardzo lubię tę technikę, dlatego że możemy w ten sposób stworzyć naprawdę oryginalne, niepowtarzalne nawierzchnie na waszym obrazie i na tym na przykład dalej pracować dłońmi lub narzędziami. No więc teraz już widzicie, jakie możemy osiągnąć nawierzchnie, wykonując określone ruchy, czy to narzędziami, czy to rękoma. Zobaczcie teraz, ja po prostu gładką dłonią na płasko wykonałem kilka ruchów i to też jest naprawdę fajnym efektem. No tutaj możecie już puścić wodze wyobraźni i pozwolić całemu procesowi po prostu działać. Ja teraz mogę przejść dalej. Moja podstawa jest przygotowana. Przejechałem jeszcze ręką kilka razy, takie poprzeczne ruchy wykonałem po obrazie po to, aby fajnie go wyrównać. No i teraz biorę narzędzia, jakie będą mi potrzebne. Ja chciałbym wykonać na moim obrazie takie trzy łuki. Myślę, że użyję w takim razie trzech różnych szpachli. Wydaje mi się, że wezmę największą, wezmę jedną z trójkątnymi ząbkami i jedną o średnim rozmiarze. No i teraz jak robimy takie wzory? Przede wszystkim musicie chwycić swoje narzędzie w taki sposób, aby było Wam łatwo nim operować. Nie wiem, czy będziecie mieli takie narzędzie jak akurat ja, czy może kupicie sobie jakieś inne, ale bardzo ważne jest to, aby narzędzie po prostu dobrze leżało w dłoni. Tą szpachlę musicie oprzeć o Wasz obraz i nie polecam trzymać jej całkowicie pionowo w ten sposób, dlatego że mogą Wam się tworzyć, jakby to powiedzieć, zacieki, trudno mi to inaczej nazwać. Najlepiej jest ją trzymać tak pod lekkim kątem, nazwijmy go 45 stopni. No i teraz jedziecie po Waszym obrazie, robicie dowolne kształty takie, jakie Wam tylko przyjdą do głowy. Ja akurat chciałem tutaj zrobić taki właśnie łuk. No i proszę, gotowe. Nie było to tak na dobrą sprawę jakoś specjalnie trudne. Jednak jeżeli na przykład coś Wam nie wyjdzie i stwierdzicie, że no chciałbym, chciałabym zrobić to jeszcze raz, nic prostszego, możecie z tym materiałem naprawdę długo pracować.
No, nie polecam z nim pracować przez kilka godzin, bo po prostu zacznie zasychać. Jednak myślę, że w przeciągu pół godziny, godziny bez problemu możecie tworzyć na nowo Wasze wzory. Także jeżeli popełnicie jakiś błąd, bez problemu możecie go zamazać i wykonać Wasze wzory jeszcze raz. W takim razie spróbujmy zrobić jeszcze raz ten łuk. No moim zdaniem teraz wyszedł mi trochę gorzej. Także ja jeszcze raz go zamażę i przygotuję nowy. Trochę zmieniłem wzory na moim płótnie. Myślę, że tak będzie mi łatwiej robić łuki. No i z tego jestem zadowolony. W takim razie mogę przejść dalej. Jeżeli tak jak ja będziecie chcieli zrobić coś, że tak to nazwę, warstwowego, czyli że ten łuk jest z tyłu, a z przodu zrobicie kolejne łuki, to możecie sobie szpachelką wyrównać na przykład powierzchnię miejsca, w którym mają być wasze następne łuki, bo dzięki temu one po prostu będą wyglądały lepiej. Tym razem wezmę ząbkowaną szpachlę i ostatni będzie z przodu. No, jest tak jak chciałem. W takim razie teraz odklejam taśmę dookoła i będę musiał poczekać, aż obraz wyschnie. Przez to, że obraz jest jeszcze mokry, to musicie bardzo uważać z odklejaniem taśmy, jednak trzeba to zrobić w tej chwili, ponieważ jeżeli gładź zaschnie i będziecie chcieli dopiero wtedy odkleić taśmę, no to niestety, ale obraz może trochę wtedy popękać. Także robimy to teraz. No, udało się to zrobić bezbłędnie, także teraz czekam, aż obraz wyschnie. Witajcie następnego dnia. Obraz zasechł, mam idealną powierzchnię do malowania, jednak najpierw, tak jak ostatnio, taśmą malarską zakleję tutaj boki obrazu, po to, aby farba po prostu nie zachlapała tego białego passepartout i przejdę do malowania.
Obraz przygotowany do malowania. Pokażę Wam, jakie wybrałem kolory. Jest to tak na dobrą sprawę ten sam kolor, taki ciemno-szmaragdowy, tylko rozrobiony w dwóch porcjach z białą farbą, dlatego że chcę, aby moje łuki tak ze sobą korespondowały, żeby były w jednym kolorze, tylko w różnych odcieniach tego samego koloru. Wydaje mi się, że to będzie najfajniejszy efekt. Przejdę w takim razie do malowania. Myślę, że zacznę od najjaśniejszego koloru. Najjaśniejszy kolor będzie na samym przodzie, później ciemniejszy, na samym końcu najbardziej ciemny. Obraz jest pomalowany, ja z efektu zadowolony. W takim razie teraz tylko odkleję te taśmy. I zostawię obraz do wyschnięcia. I następnego dnia po pełnym wyschnięciu obraz jest gotowy. Mam nadzieję, że Wam podoba się również tak, jak i mi się podoba, bo moim zdaniem wyszedł naprawdę fajnie. Pokażę Wam teraz na paru przebitkach wszystkie szczegóły tego obrazu. I na teraz to wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do subskrybowania i do łapkowania. Zostawcie również komentarz i napiszcie, co uważacie o tym poradniku. W opisie filmu znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych. Zachęcam Was szczególnie do zajrzenia na mojego Instagrama. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się!